Gmina Kołbaskowo to jedna z najpiękniejszych i najatrakcyjniejszych gmin Pomorza Zachodniego. Atrakcje turystyczne. Gmina Kołbaskowo jest także jednym z ciekawszych miejsc na Pomorzu Zachodnim pod względem historycznym. W okresie między pierwszą a drugą wojną światową, jak i wcześniej, wschodni obszar obecnej gminy Kołbaskowo, a zwłaszcza Dolina Dolnej Odry i okolice, stanowiły bazę turystyki wycieczkowej sobotnio-niedzielnej dla mieszkańców Berlina i Szczecina. Na terenie gminy nadal znajduje się szereg miejsc i zabytków godnych zobaczenia. Do najcenniejszych należą wspaniałe trzynastowieczne granitowe kościoły. Warto zobaczyć kościół w Kamieńcu, który znacznie ucierpiał podczas ostatniej wojny i był ruiną aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Jest zbudowany na planie prostokąta, bez chóru, z dobudowaną od zachodu wieżą, wykończony granitową elewacją. Miłośnicy architektury powinni odwiedzić również inne kościoły w gminie. I tak kościół w Kołbaskowie to kolejna wykończona granitem późnoromańska budowla salowa. Świątynia w Będargowie, którą poświęcono jako jedną z pierwszych na tych ziemiach po drugiej wojnie światowej, powstała już w trzynastym wieku. Zaś kościół w Stobnie, zburzony w czasie działań wojennych i odbudowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, ma ściany wykonane z kamieni narzutowych z niewielkim dodatkiem cegły. Nie wszystkie budynki sakralne jednak zostały odrestaurowane i przywrócone do życia. Na pomoc czekają wspaniałe niegdyś budowle, a dziś tylko urocze i romantyczne ruiny kościołów w Smolęcinie, Pargowie, Moczyłach i Karwowie. Odwiedzając gminę Kołbaskowo, warto na pewno zobaczyć także odbudowany w połowie lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku czternastowieczny kościółek w Bobolinie i istniejący w prawie niezmienionej formie kościół w Barnisławiu. Władze gminy postanowiły wykorzystać turystycznie te niezwykłe atrakcje architektury sakralnej i opracowały projekt specjalnego rowerowego szlaku kościołów wiejskich. To kolejna wspaniała trasa dająca niebanalną możliwość poznania tych terenów. Na szlaku znajduje się większość wspaniałych zabytkowych kościołów, a także dodatkowe atrakcje, rezerwaty ze swoimi bogactwami, pomniki przyrody oraz urokliwe parki dworskie. Gmina Kołbaskowo to również wspaniałe miejsce dla ostatnio rozwijającej się w zawrotnym tempie i coraz modniejszej agroturystyki. Na tych terenach ma ona swoje głębokie korzenie i coraz więcej osób potrafi docenić te fantastyczne możliwości spędzania wolnego czasu oraz prawdziwego obcowania z tutejszą przyrodą.
Do jednego z wyróżniających się gospodarstw agroturystycznych powstałych na terenie gminy Kol'baskowo należy Najderówka, położona niedaleko Siadła Dolnego. Wspaniale usytuowana nad strumykiem płynącym w głębokim wąwozie, trzysta metrów od wzgórza, z którego rozciąga się wspaniały widok na rozlewiska Odry, park krajobrazowy oraz panoramę Szczecina. Jest to znakomite miejsce dla fotografików i malarzy. Osoby, które lubią kontakt z przyrodą, a szczególnie rodziny z małymi dziećmi, powinny udać się do gospodarstwa agroturystycznego w Smentowicach, które specjalizuje się w hodowli egzotycznych zwierząt. W małym zoo zobaczyć można strusie afrykańskie, emu, lamy, kusę i inne zwierzęta. Na inwestorów czekają piękne tereny w Moczyłach, przeznaczone na przystań oraz marinę dla żeglarzy. Sukces finału wielkich regat The Tall Ships Races w Szczecinie w sierpniu dwa tysiące siódmego roku ogromnie zwiększył zainteresowanie żeglarstwem oraz sportami wodnymi. Moczyły wydają się być wręcz stworzone na bazę dla miłośników.
Śliczny jesteś. Konik, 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 konik.
Koza. Koza. A gdzie Władek jest?
Zobaczcie do tego.
Chodź, Marek, trzeba kozy doić. Trzeba kozy doić.
Jakieś te kuleczki, zobacz.
One plują, wiesz?
Nie bój się.
Tak, ptasy pół głowy tutaj.
Stój.